Złote myśli. Tutaj zaczyna się rozwój osobisty. Przed Tobą Grzegorz Cieślik, autor książki Holistyczne podejście do życia. Czyta Albert Osik. Nagranie pick a voice kropka com. Bardzo często, żeby nie powiedzieć w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, spotykam ludzi po wielu szkoleniach z rozwoju osobistego. Szczycą się dziesiątkami odznaczeń, dyplomów, certyfikatów z różnych szkoleń u masy trenerów. Niektórzy twierdzą, że rozwijają się już ponad dziesięć lat. Chwalą się wiedzą na temat postrzegania świata, rozumieniem tego, że każdy ma pozytywne intencje, że nie zawsze to, co widzimy czy słyszymy, jest tym, co nam się wydaje. Duchowość też od wielu lat pogłębiają i świetnie. Po czym po naszej rozmowie, żeby nie powiedzieć monologu z ich strony, jestem świadkiem sytuacji, kiedy dzwoni telefon danej osoby i ktoś po drugiej stronie odwołuje jakieś spotkanie, ponieważ coś ważnego mu wypadło i bardzo przeprasza. Tym, czego można się teraz spodziewać po osobie, która dziesięć lat rozwija się osobiście, jest przyjęcie przeprosin, wyrozumiałość, spojrzenie z dystansu na sytuację, zaakceptowanie tego, że komuś może wypaść coś ważnego i że ten ktoś wysilił się, by zadzwonić i poinformować o tym, no i przenieść spotkanie na później. A jak jest faktycznie?